Nie no, to jest jakiś wałek. Właściwie to cały arsenał wałków, dzięki którym pokażę Ci, jak zrobić taką ceramiczną choinkę. Zapisz sobie ten film, serio przyda się przy pierwszej próbie. Zaczynamy od podstaw, bo wałki same się nie zrobią, pomyślał każdy przestępca podatkowy. A tak na serio, weź kawałek gliny, wstępnie uformuj go w dłoniach i delikatnie roluj od jednej strony do drugiej. To twoje pierwsze próby? Może nie być najprościej, ale spokojnie, pamiętaj, że zawsze możesz zagnieść glinę i zacząć od nowa. Tu działa tylko jedno. Praktyka, praktyka i jeszcze raz praktyka. Gdziekolwiek się da. Tak, nawet tu. I jeśli wałeczki już będą równe, to lecimy dalej. Z pierwszego wałka robimy ślimaka. To będzie nasza podstawa. Zatrzyj łączenia z obu stron i opanuj kształt. Następnie pierwszy wałek kładziesz na górę i lekko go przyklepujesz. Brawo, teraz zatrzyj łączenia od środka i na zewnątrz. I tak po każdej warstwie, inaczej po wypale będziesz mieć, no na pewno nie choinkę. Teraz najważniejsza zasada modelowania. Jeśli chcesz, żeby twoja praca się rozszerzała, układaj wałki tak, aby minimalnie wystawały na zewnątrz. A jeśli ma się zwężać ku górze, przesuń wałki bliżej osi pracy. I tak warstwa po warstwie rośnie twoje ceramiczne drzewko. Na koniec możesz je jeszcze wygładzić albo zrobić fakturę. Pamiętaj o zrobieniu dziurki w dnie, inaczej twoja praca może eksplodować w trakcie wypału. Ja dorzucam jeszcze gwiazdeczkę i mamy finał. Daj znać w komentarzu, jak ci idzie kręcenie wałków, bo to sztuka, ale do ogarnięcia. A to był kolejny odcinek domowego lepienia, który tworzę wraz ze sklepem ceramiq.pl. Więc jeśli nie chcesz przegapić następnych, obserwuj nasze profile. Do zobaczenia w następny poniedziałek.